Witajcie, tutaj Gorn 1525, a to znowu Gothic 2. Jesteśmy, jak widać, w drugiej kopalni. No to zaczynamy, nie? I tutaj będziemy mieli takie fajne zadanie, jak widzicie, już nam je robią. Zabij zębacze. Oh fuck. Jak widać, już nam trochę je pozabijali. Ale tam na górze będzie najciężej, więc już idziemy do tego, jak nie wiem jak się nazywał, nie? O, Ruda. No idziemy od razu. Już do niego. Nie. Chujowo. <laughs> No dobra. Dobra. W dupie cię mam po prostu. Tylko pedała. Kutasie. Dobra, Boże, dno wydobywać. Yeah! No i musimy... Okej, dobra. A więc... Czekajcie, zapiszę tylko. A więc musimy zabić zębacze grasujące obok obozu. W tym celu użyjemy pewnego buga. Nie no dobra, nie będę tak gadać przecież. Użyjemy pewnego buga. Jak wiecie, pójdziemy po te zębacze i zaniesiemy je tam do obozu, jak wiecie. Ale może zygzakiem. No, come on, come on, come on, come on. Uuu, biją, gwałcą. Gwałcą! Mnie. Yeah. Good job. Jedna bestia mniej. Wszystko pójdzie dla...
A, sorry, jeszcze nie przeszedliśmy tego. Szybko idziemy jeszcze przejść, nie? Kurde, rano jest, a ja grywam w Gothica, nie? Taka dawno nie robiłem odcinków. Nie ma już. A jest, okej, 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 okej. Oh fuck. Oh fuck. Chodź tu, chodź tu. Bierzcie go. O fuck. Ja nie mogę, ja się przyzwyczaiłem już do sterowania w Gothic 3. To jest den moim zdaniem. Czekajcie, odrodzę się no. W ogóle, jak dziwnie zaczynać grę inną w tej samej serii. Dobra. Patrzcie, tak zrobię i tak zrobię, no. Oh. Fajecie ty mój. Tu jeszcze są zębacze. Jeden zębacz. Ale w ogóle jak to się szybko ładuje, nie? Normalnie w Gothicu 3 tak trudno się ładowało. Chodź. Tego od razu wezmę. Moje panie. Parę, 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 ptaka, ta, pararara. Pa, pararararara. I do mnie pewnie biegną moje. Jak oni nie umią sobie poradzić ze stadem pełzaczy. Ce, zębaczy, co ja gadam. Już zrobiliśmy. Fuck you! Skąd ja nie wiesz, je wziąć? A. Może o jednym miejscu zapomniałem. Nie tu. Tutaj? Nie tu. Tam na 100% nie. Jedyne miejsce jest tam. Tutaj. Jest jeszcze jeden. A bo on nie poszedł. On nie poszedł. Żal. Ty gnoju jeden. Walcz. Jeżeli masz czelność. Chodź. Chodź. Oh fuck you.
Bierz go! O! Przeszliśmy. Je. Jaki fuksiarz ze mnie. Fajecie jeden, chodź tu. Wątpię. Fuck! Jesteś beznadziejny! Dwie rudy! A. Dobrze. Na tym kończymy odcinek, bo jak ktoś mnie ogląda, mówiłem w poprzednim odcinku, że te odcinki będą króciutkie. Kopalnia co kopalnie. Teraz spotkamy się z Diegiem, ale i teraz spotkamy się już koło wejścia do... Jak to powiedzieć? Wejścia do trzeciego rozdziału, ponieważ rozmowę z Diegiem już każdy zna. Albo dobrze, nie! Zrobię rozmowę z Diegiem taką, wiecie, odcinkową. Na razie.